Dzisiaj prezentuję dwa pakiety gołębi dla hodowcy z Sulejowa, a więc pakiet żniwiarzy, doskonałych gołębi z linii Pineke pięć tysięcy, oświeżonej Jansenami, oraz grupę wyżymaczy, doskonałych gołębi na wszystkie dystanse, a szczególnie na te długie loty. A więc gołębie odznaczające się długością, smukłą sylwetką, a przy tym ładne, dobrze zbudowane, o zwięzłej budowie. A więc gołębie szybkie. Szybkie na każde warunki pogodowe, czy to deszcz, czy słońce, radzą sobie doskonale. Z pewnością hodowca będzie zadowolony. Sztuka trzysta złotych, pakiet tysiąc pięćset pięćdziesiąt z wysyłką, czyli dwa pakiety trzy tysiące sto, w tym mamy dwa gratisy. Gołębie dowiezie prezes, bowiem akurat lot mamy z Sulejowa, a jest to tak zwany przedlot przed lotem z Paryża. A więc szybkie gołębie dla dobrego hodowcy od Ryszarda.